Cześć, siemanko, ja jestem Draxil, zapraszam was na finałowy odcinek z Osioła Kowala. I od razu chcę wam powiedzieć, żebyście pisali w komentarzach, czy chcecie, żebym na przykład dalej kontynuował tutaj tą przygodę. Żebym po prostu tak sobie leciał tak po prostu bez celu, na przykład sobie, sobie odblokował takie rzeczy, jak tutaj na przykład te wszystkie zwoje i w ogóle. I na przykład tu w bestiariuszu, żeby wszystko tu odblokować. Co mam już odblokowane, ale no możecie pisać, nie? Czy chcecie, czy nie. A chętnie to zrobię, nie? Bo mówię, ta gra, sentyment wielki mam. No tu najbardziej opłaca się robić tam, tak. Będą wszystkie typy smoków. Dobra, następna co? Tarcza. Robimy tą tarczę oczywiście. Czy tu mam co? Co ja miałem to? No, listę. Nie, to bierzemy, tak. Pyk. Czy no, listę i ze złota. Może jakaś pika? Nie, oczywiście, że nie. Klasyczek. Będzie to do tarczy. Oczywiście, że nie ma po co. No więc mówię, piszcie komentarze, czy chcecie to, bo ja chętnie to nagram. Ale kurde się zdziwiłem, że to jakby nie jest cała tutaj ta droga, co zawsze się pojawia, tylko jest kurde od razu ten boss, nie? Słabe to. Dobra, miecz będzie. I perfekt, elegancko. Dobra. Macka wylana. Teraz tak, tarcza. No robimy tą z kryształu. Miecz. Varian, fire. Robimy ten. Kurde, znowu tarcza. Sakra jakaś. Dobra, bo na razie nic innego nie robimy, nie? Tyle nauki mama, że znowu pewnie nie przyjdzie, nie? Dobra, mamy tak. Macka, tarcza, miecz.
Ten z kryształu. Tarcza. Ta z kryształu. A, dobra, mieliśmy robić przecież to. O. Na razie miecz wywalę, by się nie myliło. Tak. Trzeba zrobić idealnie to. Wszystkie bronie po prostu. Miecz. No i tu. Dobra. Kurde, nie wiem, no. Trochę słabo. Na, na co nie będziemy mieć żadnych broni? Na pewno na, na lodowe. To będę musiał sobie zrobić. Kijek na ognisty. Na ogniste. Ja pierdzie. Końcóweczka, no trochę słabo, no ale no dobra, już trudno. No. Tak nie ma tragedii. Dobra, tu jest szybko, tam, bo tam też jest tam tu gotowe. Idealnie. Dobra, teraz tak, ten miecz, ten mieliśmy robić, bo tu to są, no, jakieś, no, ten jeszcze możemy zrobić. Z kryształu. A teraz zróbmy tego na elektryczne. Dobra. Pyk, perfekt. O, coś na lodowe przynajmniej. Perfekt. I perfekt, elegancko. Dawaj ten miecz. Przynajmniej coś będzie na te trawiaste. Czy na kamienne coś by się przydało zrobić. Dobra. To niestety daje tylko H P. No a H P nam nie zabraknie.
Perfekt. I na. O, tak średnio, ale kolejna epicka broń. Ty, no ale kurde, szkoda bardzo, że tak szybko to już koniec jest. Dobra, tu na pewno tak. Kamienne. Od razu. dziesięć zadamy, to bierzemy, tak? Tutaj co dalej? Tu na kamienne. Perfekt. Elegancko, tam dużo było tego. Szkoda, że piki nie ma, że w pizzę najwięcej zebrał. Dobra, teraz może coś na... W takim razie na to. Co tutaj dalej można wziąć? Ja bym może wziął gwiazdka piętnaście damage'a więcej. Perfekt. No, tu jest trochę tego. No niestety nie było nic takiego super jakiegoś ciekawego. Bo jakiś właśnie jeszcze właśnie pika, żeby jak najwięcej tego podawać. No niestety, no to trochę nie wykorzystałem tego wszystkiego, nie? Ognisty, wodny, jest lodowy, kamienny, wietrzny, lodowy, trawiasty i ten. Czegoś nie ma. Ole kurde się wysypało. Nie wiem, czy to aż tyle dawało, ale jakieś mega słabe są te smoki. O pierdziele, ile rzeczy. Bez sensu, ale dobra. O, ale tutaj rzeczy jest. Jest kamienny. To. O, ale tych rzeczy, no. Elegancko. Dawaj, dawaj, dawaj. Ten jeszcze go tutaj, ci jeszcze go tam napierdzielają. Dobra.
Trawiasty, no to trawiasty dostaje od każdego. Dalej tak. Patrzcie. Prawie nas pokonali, nie? Tak. Przecież jakie ja broni tu zrobiłem, nie? Kurde, nie, nie, zablokowałem, ale trudno. No to chyba faktycznie mu się spodobała ta niespodzianka, nie? trzydziesty czwarty poziom ukończony. sto stali, sześćdziesiątego, siedemdziesiątego piątego, no jedenaście rzeczy jeszcze więcej, nie? To może zróbmy sobie z ciekawości jeszcze jeden dzień. Smok. Pokaż mi, czy mam wszystkie jakby smoki już zrobione. Nie, po prostu jest tylko, że Dudleya pokonałem. tysiąc trzysta stali. No to zrobimy sobie teraz jeszcze. Wieczne. No to bierzemy na wieczne. Z kryształu. Ale kurde, szkoda, szkoda, że tak szybko koniec, no. Fajna była przygoda w tej grze.
Teraz oczywiście jest pikany. Wodne. Dobra, róbmy ten. Kryształ oczywiście. Dajemy, nie wiem, na przykład o. Elegancko. A tu dajemy, nie wiem, o takie coś na przykład. Perfekt. Łuk. No to weźmy ten kamienny. I z kryształu oczywiście. Może się uda jeszcze odblokować tą gwiazdeczkę. Co jak mówiłem na początku odcinka, piszcie, czy chcecie, żebym nagrywał dalej to. Tak bardziej jakby na sto procent wszystko. No, mi by się na pewno spodobało. No i elegancko będziemy mieć gwiazdeczkę z kryształu. Sobie tam może wszystkie schematy zbierzemy, wszystkie te. Wszystkie jeszcze... Jak się mówi? Nie pamiętam. Schematy i co? No i te gwiazdeczki. No, tutaj na przykład takie o. Takie na przykład. Nic akurat nie ma. O, na przykład na szczęście sobie dajmy. O. I elegancko. Idealnie już. Pyk. Na przykład zróbmy sobie. Ja tu tylko ten. A tu, a może zróbmy sobie tego. No oczywiście, że z kryształu. A jak? Kurde, ale szybko, szybko strasznie się. Ile w piętnaście, szesnaście odcinków się wyrobiliśmy? Bardzo szybko poszło.
Niestety. Ale trudno. Oczywiście z kryształu. Tu pika. No to sobie poda-, dawajemy sobie jakieś rzeczy. O, na przykład takie coś. To jest finałowy odcinek. Dajemy wszystko, co popadnie i takie coś. Takie coś. Na przykład taka rączka. Na przykład też taka. Co jest z tym moim rzucaniem? I końcóweczka na przykład. Co tu można? No na przykład ta. Ale tragicznie to złożyłem, ja pierdzielę. Się idealnie już wytopiło. Pyk. Pyk. I pyk. I co? Też dajmy sobie coś fajnego. No na przykład to. Daj, co można jeszcze dać? No na przykład. A tu na przykład na szczęście. O. No jak kurde, finałowy odcinek w końcu. Tutaj łuk. Też mu coś dajmy. Fajnego. Na przykład to, na szczęście. To jeszcze można dać. Kolejny to na wodne. Co jeszcze? Jakieś na szczęście do H P. To może dajmy tak. Kolejne. Teraz to samo. I na wiesz, no i elegancko, kurde. I pika. Żebym źle zrobił, ale trudno. No i co? Jakiś kijek fajny. Na przykład ten wodny. Pyk.
A H P to sobie się nie przyda. Tu ten o. O pierdziele. Co jeszcze można dać? Na przykład. No na przykład ten na wieczne. Ja pierdzielę. I taki na kamienne. No i na przykład taki. I taka końcóweczka. W ogóle pierwszy raz robiliśmy to, ja pierdzielę, nieźle. Przynajmniej w finałowym odcinku, tak. Pyk. Lecieli. Nie zleciał, a ta roślina tam na hita. Ale dostają teraz nieźle. I więcej rzeczy wypaduje, a to dlatego, bo tyle na szczęście mamy rzeczy. No i elegancko. Dobra. Pyk. Elegancko. Dobra, bym nie zebrał jeszcze. Pyk. I elegancko spadają. Kurde, teraz takie fajne bronie żeśmy porobili. Całą serię oszczędzaliśmy, żeby teraz mieć. Pyk, pyk. Pyk. Pyk, trzymaj grubasie. Elegancko. I walczymy z, z Sea Dragonem. Pyk, pyk, wszystko dajemy, co leci, kurde. No, no i się wydupcył, no. Do czego schemat? Zaraz zobaczę. Chyba do tarczy, tak, do tarczy. czterdziesty dziewiąty dzień ukończono. I trzydziesty piąty poziom. dziewiętnaście trzydzieści trzy, a znowu ten plusik, w którym odcinku też mieliśmy.
Teraz to pewnie polecimy trochę, nie? Czy nie? Tak trochę. No dobra, więc jak mówiłem, piszcie komentarze, czy chcecie, żebym dalej nagrywał, czy coś. Ale oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodobał, ten finałowy, strzelcie łapeczkę w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał oczywiście. I widzimy się w następnym odcinku, albo z tej gry, albo z jakiejś innej. Cześć!